Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Ostatnio w internecie znalazłem coś ciekawego. To jest piosenka z japońskiego anime z tekstem po polsku. Anime nazywa się 拡張少女系トライナリー i to nie jest normalne anime. To jest połączenie gry komórkowej z anime i pochodzi z 2017 roku. Wątek jest taki. W 2016 roku nagle w stolicy Japonii pojawił się fenomenon, który wygląda jak wielki kokon. Ludzie, którzy zostali wchłonieni przez niego, wariują i zaczynają się zabijać wzajemnie. Rząd japoński zorganizował zespół nazywany Trinary, który składa się z dziewczyn, które mają specjalne umiejętności. I wśród tych dziewczyn jest Gabriela Lotaryńska, która rzekomo jest Polką. Teraz przedstawię profil Gabrieli. Ma srebrzyste włosy związane w dwa kucyki. Ma 14 lat i pochodzi z Warszawy. Jako uczennica na wymianie mieszka w Japonii. Lubi takoyaki, czyli gorąca potrawa z ciasta i ośmiornicy, placki i kokeshi, czyli tradycyjna japońska lalka z drewna. Jako jedyna w tym zespole jest nie Japonka. Nie wiem, dlaczego wymyślili akurat Polkę, ale jak często w anime bywa, ma własną piosenkę. I tytuł brzmi Tak, a ja lubię. Część tekstu jest po japońsku, a reszta po polsku. Na YouTubie jest oficjalny teledysk, więc podam link w opisie i teraz będzie jeszcze odnośnik tutaj. W teledysku jest tylko część utworu i tam nie ma napisu, ale jeszcze na YouTubie jest filmik całości utworu z tekstem. Ale nie mogę podać tutaj linka, bo nie wiem, jak autorzy są nastawieni do niego. Jeśli jesteście ciekawi, jak cały tekst wygląda, to znajdźcie sami. Tekst napisał Japończyk. Odmiana słów jest dobra, ale prawie wszystkie zdania są nienaturalne. Śpiewa oczywiście Japonka, aktorka głosowa tej Gabrieli, bo w anime Gabriela mówi po japońsku, ale przez to wymowa jest miejscami niezrozumiała. Ale to nie jest krytyka, bo wiadomo, że nie opłaca się nauczyć wymowy polskiego tylko dla tej piosenki. Niestety nie mogę tutaj puścić tego filmiku, bo tam nic nie jest napisane o licencji, więc teledysk też sami musicie sprawdzić. To jest bardzo ciekawe, że napisali piosenkę częściowo po polsku, mimo że jest raczej dla Japończyków. Odwrotnych przypadków jest trochę, czyli przypadki, gdzie niejapońscy wykonawcy używają japońskiego albo piszą teksty po japońsku w swojej muzyce, bo japoński jest raczej popularnym językiem. Na przykład brytyjski zespół King Crimson ma utwór Matte Kudasai, czyli proszę czekać, i w tekście też pojawia się ta fraza. Brytyjski zespół Marillion, czyli Marillion po polsku, Ma utwór Goodbye to All That, w którym jest szept kobiety po japońsku. I słowa mówione tym głosem nawiązują do historii przedstawionej w tym albumie koncepcyjnym pod tytułem Brave. To nie jest ten album, ale Brave to jest bardzo popularny album wśród fanów tego zespołu. Brytyjski zespół Queen ma utwór Teo Toriatte, czyli ręka w rękę, i refren jest śpiewany po japońsku. Jeszcze wokalista tego zespołu Freddie Mercury ma solowy utwór La Japonaise, gdzie prawie połowa tekstu jest po japońsku. Podobno wszyscy członkowie Queen interesowali się Japonią, ale mało jest przypadków, gdzie niepolscy wykonawcy piszą teksty po polsku. I tutaj akurat to jest piosenka z anime. Polacy już znaleźli ten utwór i komentują pod filmikiem całości utworu z tekstem. Może na tym kanale dużo jest osób, które już znają tę piosenkę, ale teraz ten filmik nagrywam dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą o niej. Więc zachęcam Was do posłuchania tego utworu. Cześć!